All I want from Christmas is come.
Kocha... Yy, widzowie, to już potwierdzone. Będzie wielka drama z widzami. To potwierdzone, będzie wielka drama z widzami. Po mojej aktywności związanej z kalendarzem adwentowym i mojej ciężkiej pracy w tworzenie najlepszych filmów. I tak widzowie nie patrzą, nie komentują, nie widzą nawet nowych filmów wchodzących na kanał. Jest mi z tego powodu bardzo przykro. Mam nadzieję, że to się zmieni, ale na razie zamierzam nagrać piosenkę o tym, jak bardzo moi widzowie są słabi. To mówił Kikuba.
Jebać.
Domina.
Jebać.
Najta.
Jebać.
Lunę.
Jebać.
Coffee.
Jebać.
Krakersa.
Jebać.
M C A B C.
Jebać.
Niemca.
Jebać.
Roczyma.
Jebać.
Skaja.
Jebać.
Tenare.
Jebać.
Ada osiem.
Jebać.
Artura.
Jebać.
Bena.
Jebać.
Dziubina.
Jebać.
Errorka.
Jebać.
Flafiego.
Jebać.
Golda.
Jebać.
Karolka.
Jebać.
Miejscowego futrzaka.
Jebać.
Tojgora.
Jebać.
Okienko.
Jebać.
Szakala M C.
Jebać.
Phantom Wolf.
Jebać.
Pawlinexa.
Jebać.
Rokietego.
Jebać.
Wojtiza.
Jebać.
Jorbę.
Jebać.
Zielu.
Jebać.
Śniega.